Sadzimy prawdziwego roślinnego demogorgona. Tak, zamówiłam kaktusa z O L X, kwitnie dokładnie jak na zdjęciu, tylko przyszedł trochę brudny, ale to nic, radzi sobie. Tu zadowolona pokazuję, co kupiłam, żeby zrobić doniczkę demogorgona. Farby, glina, pręciki. Naiwnie myślałam, że skończę to w jeden wieczór. Słodka ja. Odcinam pręciki i robię z nich płatki, patrzę, coś nie ten kształt, no więc poprawiam. Proces tak inwazyjny, że gdyby moja kosmetyczka to zobaczyła, no to nie wiem. Tu ładnie siedzę, dłubię, robię też szkielet z pręcików, a oto powód, dlaczego nie nagrywam z dźwiękiem.
No ja pier... No ja pier... No ja pier...
Albo krótko mówiąc, mieszkam z chłopakiem. Walkuję glinę butelką, próbuję nałożyć na konstrukcję, ale oczywiście nic nie wychodzi. Więc robię wypukłe płatki z folii aluminiowej i dopiero na to nakładam glinę. I tak nakładając glinę zaczynam się zastanawiać, a za którą parą jesteście? Bo ja chcę, żeby Steve i Nancy znów byli razem. Ale serio, boję się nowego sezonu, na pewno ktoś umrze i ja psychicznie nie jestem na to gotowa. Wygładzam wszystko pędzelkiem z wodą, robię buzię Demogorgona i zaczynam kształt ciała. Anatomia niby ludzka, ale to co wyszło... Mm. Ręce kleiły się okropnie, ale najgorsze były palce, ciągle mi odpadały. Jeśli macie jakieś tipy, jak je robić z gliny, to błagam, czekam na radę. A to ja po dwudziestej czwartej siedzę i robię zęby z ryżu jakiegoś demogorgona, ciesząc się oczywiście, że zaczęłam to wszystko o dwudziestej w niedzielę przed pracą. Na końcu efekt przejściowy, napiszcie, czy czekacie na dalsze części, a ja idę umyć ręce i przeprosić moją kosmetyczkę.